Michael Reaves, Star Wars, Darth Maul, Łowca z Mroku. Rozdział dwunasty. Sam w swojej sekretnej komnacie Darth Sidious kontemplował rozwój ostatnich wypadków. Pod wieloma względami Darth Maul był wzorowym uczniem. Jego lojalność była niekwestionowana i niewzruszona. Sidious wiedział, że jeśli otrzyma taki rozkaz, Maul poświęci własne życie bez chwili wahania, a jego umiejętności jako wojownika nie miały sobie równych. Mimo wszystko jednak Maul miał swoje wady, a wśród nich najważniejsza była pycha. Chociaż nic nie powiedział, gdy powierzono mu zadanie, Sidious wiedział, że według Maula taka misja była poniżej jego możliwości. Były chwile, i to nierzadkie, kiedy Sidious widział, jak aura Maula pulsuje ciemną plamą niecierpliwości. Czasami się zastanawiał, czy nie wzbudził w swoim uczniu zbyt wiele nienawiści do Jedi i wszystkiego, co sobą reprezentowali. Maul miał tendencję do przesadnego koncentrowania się w kwestiach ich zniszczenia kosztem znacznie szerszej, szerzej zakrojonych planów. Jednak Sidious ani przez chwilę nie wątpił, że Maul wywiąże się z zadania, które mu wyznaczył. Można było się spodziewać komplikacji i przeciwności, które jednak niewątpliwie zostaną przezwyciężone. Przede wszystkim liczył się wielki plan. A tu sytuacja rozwijała się z minuty na minutę. Wkrótce Jedi zostaną wycięci co do nogi, a to powinno zadowolić jego popędliwego wychowanka. Wkrótce, już niedługo. Kiedy mistrz Aon Bondara wysłuchał relacji Darszy, siedział w milczeniu przez kilka minut. Były to prawdopodobnie najdłuższe minuty w życiu padawanki. Twi'lekanin siedział z pochyloną głową i złączonymi palcami, wpatrując się w podłogę. Jego postawa w niczym nie zdradzała, o czym myśli. Nawet jego lekku przestały się poruszać. Darsza wyobrażała sobie jednak dość dokładnie, że niezależnie od tego, jakie myśli chodzą po głowie jej mistrza, nie wróżą najlepiej jej przyszłej karierze jako Jedi. W końcu mistrz Bondara westchnął i uniósł głowę. Napotkał wzrok swojej uczennicy. Cieszę się, że wyszłaś z tego żywa, powiedział, a Darsza poczuła, jak wzbiera w niej z przemożną siłą wdzięczność i miłość do nauczyciela. Jej bezpieczeństwo więcej znaczyło dla mistrza Bondary niż powodzenie misji. A teraz powiedz, ciągnął Twi'lekanin, czy widziałaś, jak umarł Fondorianin? Nie, a, nie, ale to niemożliwe, aby przeżył upadek z takiej... Mistrz Bondara uniósł dłoń, przerywając jej. Nie widziałaś, jak umarł i zakładam też, że wy nie wyczułaś żadnego zakłócenia w mocy, które mogłyby świadczyć o jego śmierci.
Darsza powróciła myślami do koszmarnych wydarzeń sprzed kilku godzin. Analizowanie fal mocy pod kątem tak drobnego zakłócenia nie było jej priorytetem w tamtej chwili. Czy wyczułaby je zaabsorbowana ratowaniem własnego życia? Jej mistrz na pewno by wyczuł, co do tego nie miała wątpliwości, ale czy ona była równie mocno zespolona z mocą? Nie, powiedziała powoli i poczuła się w obowiązku do, i poczuła w obowiązku dodać. Ale w tych okolicznościach, okoliczności trudno nazwać sprzyjającymi, to prawda, przyznał mistrz Bondara. Ale dopóki jest choć cień szansy, że Old nadal żyje, musimy to sprawdzić. Tak ważne są informacje, których może udzielić. Mam wrócić tam i, powie- i potwierdzić jego śmierć? Na samą myśl o powrocie do karmazynowego korytarza ciarki przeszły jej po plecach. Widziała jednak, że jeśli będzie to konieczne, zrobi to bez wahania. Mistrz Bondara wstał. Widać było, że podjął nieodwołalną decyzję. Udamy się tam razem. Chodźmy. Ruszył w stronę drzwi do swoich komnat, a Darsza pośpieszyła w jego ślady. A co z radą? Czy nie powinniśmy powiedzieć im? Rycerz zatrzymał się przed drzwiami i spojrzał na swoją padawankę. Co powiedzieć? Na razie nie mamy nic definitywne, defityw, definitywnego do zakomunikowania. Kiedy już sprawdzimy, czy Fondorianin żyje, czy też nie, wtedy ich zawiadomimy. Odwrócił się w stronę płyty drzwi, która rozsunęła się przed nim i ruszył korytarzem. Darsza, Darsza szła za nim i powoli uświadamiała sobie, że jest jeszcze szansa, choć nieskończenie mała, że jej misja zakończy się niepowo- nie zakończy się niepowodzeniem. Był to wprawdzie zaległy, zaledwie wątły cień szansy, ale dopóki istniał, nie mogła z niej nie skorzystać. Maul postawił kołnierz i przypiął miecz do pasa, wchodząc do budynku. Na szczęście wstępu bronił żywy oficer, a nie robot. Wypytywał wszystkich wchodzących i wychodzących o cel ich wizyty. Śmiesznie łatwo było Maulowi otoczyć się ochronnym płaszczem mocy i przejść niezauważenie obok głupawego oficera. Robot z ekipy technicznej przeprowad- roboty z ekipy technicznej przeprowadzały właśnie laserowy skan pomieszczenia, gdy dotarł tam Maul. Pracowało tu też dwóch kryminologów, Mrelsi i Sulustianin. Maul stał w korytarzu, nasłuchując strzępków rozmów dochodzących z apartamentu. Nie usłyszał nic, co kazałoby mu sądzić, że ekipa znalazła holokron. Ostrożnie zbadał umysły najpierw Mrelsi, a potem Sulustianina. Ale nie natrafił na żadne myśli na temat kryształu.
Nadal odsłonięty ciemną stroną mocy, przeszedł obok drzwi do apartamentu, przyglądając się uważnie otwartemu sejfowi. Nie było w nim holokronu. Maul zaczął się zastanawiać, co się stało. Jeśli kryształu nie było, musiał go zabrać ktoś inny, nie policja. Kim był ten ktoś? Oczywiście potencjalny kupiec, którego nadejścia oczekiwał Monar. Mężczyzna znany jako Lorn Pavan. Cieszył się na myśl o tym, że wkrótce dostanie go w swoje ręce. Darth Maul odwrócił się i skierował w stronę wyjścia. Teraz miał podwójny motyw, żeby odszukać mężczyznę i jego robota. Bez wątpienia należało rozpocząć poszukiwania w tym żałosnym podziemnym kubiku mieszkalnym. Znajdowali się zresztą niedaleko, zaledwie kilka minut drogi od miejsca, gdzie był teraz Maul. Jego los, jeśli los się do niego uśmiechnie, będzie to zarazem ostat... ostatnie minuty życia Lorna Pavana. Lorn nie uważał się za ksenofoba. W końcu przy jego sposobie zarabiania na życie przez ostatnie pół dekady uprzedzenia w stosunku do innych ras nie tylko zaszkodziłyby mu w interesach, ale wręcz mogły mu je uniemożliwić. Nie cierpiał jednak kontaktów z Huttami. Wszystko w tych obrzydliwych ślimakach budziło jego odrazę. Wielkie gadzie oczy, odrażający, pełzający sposób poruszania się, a przede wszystkim oślizgła, pokryta śluzem skóra. Samo przebywanie w jednym pokoju z Jantem wywoływało w nim obrzydzenie, które z najbli- najwyższym trudem ukrywał. Jant był młody, jak na Hutta. Nie miał nawet pięciuset standardowych lat. Dzięki sprytowi i przebiegłości szybko jednak awansował w hierarchii przestępczego podziemia. Chociaż Lorn z trudem wytrzymywał w jednym pokoju z tym przerośniętym ślimakiem, nie mógł zaprzeczyć, że czuje niechętny podziw dla jego braku skrupułów, przebiegłości i pomysłowości. Nikt nie potrafił rozgrywać skomplikowanej sytuacji tak szybko i tak kompleksowo jak Jan. W tej chwili spoczywał na podium w swej podziemnej kwaterze. Od niechcenia pykał Hakor Hoch, jednocześnie badając kryształ holokronu. Kilku gamoreańskich strażników stało w pobliżu, obserwując Lorna i Five. Dlaczego nie przyszedłeś z tym prosto do Jedi? Zapytał Hutt Lorna dudniącym głosem, którego głębokie wibracje odezwały się nieprzyjemnym echem we wnętrznościach Lorna. To byłby najbardziej logiczny krok. Lorn nie widział powodu, aby rozwodzić się nad osobistą niechęcią do Jedi przed Jantem. Twierdzą, że dysponują bardzo niewielkimi funduszami na tego rodzaju cele, powiedział. Zresztą tymi swoimi sztuczkami mogliby skłonić mnie, żebym go oddał za darmo. Zerknął ukradkiem na zegarek i dodał.
To jak? Jesteś zainteresowany, czy nie? Zawsze mogę go zabrać bezpośrednio do przedstawicieli Naboo na Coruscant. Jant wykonał tłustą ręką gest, który miał uspokoić Lorna. Cierpliwości, przyjacielu. Tak, jestem zainteresowany, ale proszę, nie traktuj tego jako wyrazu najmniejszych wątpliwości co do twojej osoby. Byłbym głupcem, gdybym nie sprawdził autentyczności holokronu, zanim wręczę ci taką kupę kredytów. Lorn starał się, żeby jego twarz nie wyrażała żadnych emocji. Jeśli Jant się dowie, jak bardzo czas ich goni, bez skrupułów wykorzysta to, żeby zapłacić niższą cenę. Z drugiej strony czas naprawdę uciekał. A jak niby masz zamiar to zrobić? Jant uśmiechnął się tylko i przekręcił kilkakrotnie ścianki kryształu w różnych kierunkach, manipulując nimi od niechcenia. Jakby to była dziecięca zabawka zręcznościowa. Po chwili górna ścianka holokronu wysłała w powietrze promień światła, który uformował się w jaśniejące słowa i znaki. Przesunęły się powoli w górę holokronu i po chwili zgasły. Lorn był za daleko, żeby odczytać tekst, a poza tym znajdował się po przeciwnej stronie obrazu, więc litery i znaki musiałby czytać wspak. Wyglądało na to, że tekst jest we wspólnym, a diagramy wyglądały jak schematy gwiezdnych myśliwców Naboo i statków Federacji Handlowej. Jant odwrócił ściankę kryształu i obraz zniknął. Uruchomienie tego holokronu wymaga czasem trochę zachodu, powiedział. Ale Neimoidianie jako gatunek nie są zbyt bystrzy. Tym razem odpowiedział mój Five. Świetnie. Teraz już wiesz, że towar jest prawdziwy. Chcemy za niego milion kredytów. Zgoda, odparł Jant ku zaskoczeniu Lorna. Jest wart dziesięć razy tyle. Hutt odwrócił się w stronę konsoli sterowniczej i przycisnął przycisk. Lorn pozwolił sobie rzucić okiem na zegarek. Nadal mieli szansę dotrzeć do kosmoportu, jeśli wszystko pójdzie gładko. Za godzinę Coruscant, tajemniczy zabójcza, zabójca Sith i policja przestaną być dla nich problemem. Darth Maul schludnie i szybko wyciął zamek podziemnego mieszkania jednym z ostrzy świetlnego miecza. Podobnie jak wcześniej w budynku Hutta Monhara. Szybko wszedł do środka, pozwalając, żeby drzwi same zsunęły się za nim. Surowe światło jarzeniowe włączyło się samoczynnie, oświetlając mieszkanie jeszcze mniejsze i bardziej obskurne niż to, które wynajmował Neimoidianin. Pokój był pusty. Jedynym miejscem, w którym można by się ukryć, był moduł odświeżający. Wystarczyły sekundy i upewnił się, że tam też go nie ma. Maul podszedł do tej części ściany, na której wisiał holoprojektor i nagrywarka wiadomości. Włączył odtwarzanie. W powietrzu uformował się obraz Hutta. Maul rozpoznał go. To był Jant, gangster szybko, szybko pchną, pnący się w górę w organizacji Czarne Słońce. Jeden z niewielu, którzy przeżyli rzeź dokonaną niedawno przez Maula.
Wizerunek Hutta odezwał się. Lorn, myślałem, że spotykamy się dzisiaj, żeby omówić sprawę pewnego holokronu, który chciałeś mi pokazać. Chyba wiesz, że to nieuprzejme kazać czekać klientowi. Maul odwrócił się i szybkim krokiem opuścił mieszkanie.